Dzień dobry, a teraz porównanie Polski i historii Sodomy i Gomory. I to wychodzi zdecydowanie na korzyść Polski. Dlaczego? Dlatego, że w Sodomie i Gomorze był sobie Lot, a jego z rodziny miał Abrahama. Była to kolikacja rodzinna. Już nie pamiętam, jak to dokładnie było. <laughs> Oni byli rodziną. I Abraham, dowiadując się, że Sodoma i Gomora będzie całkowicie zniszczona, no, jak wiedząc, że ma tam Lota, którego bardzo kochał w tej Sodomie, to mówi: Panie Boże, no ale no jak to tak zniszczysz dobrych i złych, tak razem wszystkich? Bóg mówi, no jakby tam było 100 sprawiedliwych, to ja nie zniszczę tej Sodomy i Gomory, to 100 sprawiedliwych. Abraham mówi, no dobrze, ale Panie Boże, a gdyby było 50 i w końcu ostatecznie jest 10. I Bóg odpowiada w ten sposób Abrahamowi, że gdyby tam w Sodomie było 10 sprawiedliwych, to dla tych 10 sprawiedliwych Bóg nie zniszczy Sodomy i Gomory. No więc mamy tu sytuację Polski, gdzie na Karola Nawrockiego zagłosowało połowa, trochę więcej niż połowa. No to jesteśmy <laughs> zdecydowanie na plus w stosunku do Sodomy i Gomory. Oczywiście no nie jestem w stanie powiedzieć, że wszyscy, którzy głosowali na Nawrockiego, to ludzie dobrzy, ale jest z czego wybierać. Jak jest 10 milionów, czyli połowa narodu, no to genialna historia. Mamy sporo ludzi świętych w tym naszym narodzie i ja mam nadzieję, że to pomoże Polsce zająć, jakby to powiedzieć, być blisko Pana Boga. Uzyskać, znaczy Boże błogosławieństwo dostajemy nieustannie. No i wielu ludzi, którzy między innymi ksiądz Klimuszko mówił, że przed Polską to świetlana przyszłość, że będziemy uczyć inne narody ustanawiania sprawiedliwych praw rządzących w krajach. Porównując Polskę do innych krajów, no to ja uważam, że Polska jest absolutnie najlepsza, bo mimo iż połowa ludzi jest z mocy zła w Polsce, tak, niemalże połowa, trochę mniej, no bo każdy, kto oddał głos na Rafała, no to człowiek mocy zła, ponieważ Rafał to typowy antychryst, tak, czyli połowa narodu to antychryści, czyli ludzie walczący z Jezusem Chrystusem, ludzie, którzy są przeciwko Jezusowi Chrystusowi, ale połowa jest po tej dobrej stronie. A jak rozumiemy, w Sodomie i Gomorze to było sporo ludzi. Ja myślę, że tam mogło być 100 tysięcy ludzi w obu miastach. A gdyby było 10 sprawiedliwych, to by Bóg Sodomy i Gomory nie zniszczył. Natomiast Bóg wyprowadził, jako że nie było 10, to Bóg wyprowadził Lota z żoną, dziećmi i partnerami dzieci A Sodoma i Gomora została zniszczona. No więc ja liczę na to, że Polska przetrwa. No, sporo ludzi potrafi się modlić w naszym kraju. Sporo ludzi jest wierzących i rozumiejących, że Bóg może absolutnie wszystko i może uratować każdego w każdej sytuacji. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję za to, że urodziłem się w Polsce. Fajnie tu jest. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów się Boże, pobłogosław Polsce, Polakom, wszystkim ludziom. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.